Szukasz międzyplonu, który nie tylko poprawia glebę, ale i na siebie zarabia?
Przedstawiamy mieszankę poplonową podlaską dwadzieścia kilo Sowul. Prawdziwy hit wśród rolników.
Co w niej znajdziesz? pięćdziesiąt procent życicy wielokwiatowej, która chroni glebę przed erozją i zatrzymuje wilgoć. trzydzieści procent wyki ozimej. To roślina bobowata, która wiąże azot z powietrza. dwadzieścia procent koniczyny inkarnatki, która poprawia strukturę gleby i zwiększa próchnicę.
I teraz najważniejsze, ta mieszanka spełnia warunki dopłat w ramach ekoschematu, rolnictwo węglowe i zarządzanie składnikami odżywczymi. Wysiewasz po zbożach i zostawiasz na zimę, a za to możesz otrzymać kilkaset złotych dopłaty za hektar.
Ale to nie wszystko. Mieszanka podlaska to także pasza o wysokiej wartości. Dzięki życicy, wyce i koniczynie to świetna zielonka. Kiszonka albo siano. Idealna dla bydła mlecznego i opasowego.
To nie tylko tania inwestycja, to też ochrona gleby na lata. Zatrzymujesz wodę, ograniczasz rozwój chwastów, odbudowujesz mikroflorę i poprawiasz strukturę gleby.
Możesz ją wysiewać po zbożach ozimych i jarych. Zimuje świetnie i nie ma dużych wymagań glebowych.
Mieszanka podlaska to naturalne nawożenie, dopłaty, pasza i zdrowsza gleba.
Od teraz dostępne w naszym sklepie. Serwis Witczak Sklep.